Halo, dzień dobry, witam wszystkich w nowym vlogmasie. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jestem na e, parkingu. Tam z tyłu stoi Kamil i Wiki. Machacie mi? Jesteśmy tutaj dlatego, że za jakieś dwadzieścia minut jedziemy pociągiem do Warszawy, bo jedziemy dzisiaj na event razem z Wiką. Lecimy na pociąg, żeby się nie spóźnić. Wszystko zobaczycie dzisiaj, co robimy na vlogmasie. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Mam nadzieję też, że będzie fajnie. Jest trochę zimno, ale damy sobie radę. Świeci słońce, dlatego mrużę tak oczy. A to jest Wiki.
Nie znają mnie, że mnie tak przedstawiasz.
Bo <laughs> nie wiem, czy ją znacie. Prze...
To jest Wiki, ja jestem Wiki.
<laughs> Wolę ją przedstawić.
Now I'm meaning to ask you, hoping you'll take this ride.
Dobry kochani, witam was w Warszawie. W naszym mieszkaniu Wiktoria robi sprawę w toalecie. <laughs> Ja wam chciałam zrobić room tour. Jest godzina dwunasta pięćdziesiąt trzy, czyli prawie szesnasta, na zewnątrz jest już ciemno, jak widzicie. Byliśmy przed chwilą w Victoria's Secret, bo jest jakaś promocja na miołki i na balsamy, ale było tyle ludzi, że ja chyba na oczy nigdy tyle ludzi nie widziałam i przez cały sklep była kolejka do kasy. Stwierdziłyśmy, że pójdziemy tam jutro przed wyjazdem do domu. Zrobię wam room tour naszego apartamentu na dzisiaj. Tu jest wejście, tu są nasze buty. Here is szafa. Wiktoria myślała, że tu jest łazienka. Tutaj jest pufa, na której siedzi kurtka Wiktorii. Nasze walizki. Tutaj jest taka mini kuchenka, tu jestem ja, tu siedzi Wiki. Zobaczcie, jakie ładne, jakie ładne w ogóle są elementy tutaj w tej klamce. Bardzo mi się podoba. Ledy super, różowe, ale nie widać w kamerze. Telewizor, krzesło, nasze łóżko. Bardzo fajnie i tutaj mamy balkon, jakieś kwiatuszki, także tak całkiem fajnie, przytulnie.
Nie polecam. Wiedziałam, że nagrywasz, ja cię znam.
W czapce był. Mam brudne skarpety trochę. O Jezus. Kochani, dzisiaj, dzisiaj o północy wyszła nowa piosenka Eda. Nowa świąteczna piosenka Eda z Eltonem Johnem, także tu mamy przed sobą telewizor i robimy reaction razem z Wiktorią. Super fajna.
Super fajna.
Fajna! Thank you, Ed!
Super, idziemy się namalować.
Bye!
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
Kochani, to jestem ja, ogarnięta na event już. Jestem ubrana w sukienkę Wiktorii, <laughs> w pasek, buty, takie kozaczki i w marynarkę. I mam taką fryzurę zrobioną pierwszy raz z Wiktoria, która jest ubrana w moją sukienkę i ma taką fryzurę.
Ja mam taką.
<laughs> Także dzisiaj się zamieniłyśmy trochę ciuszkami. Lecimy na event, jest to event Nyxa, nie wiem czy mówiłam, Nyx i dom z papieru, dlatego też tak wyglądamy, bo był taki dress code. Trzeba było się ubrać na czarno, czerwono albo na złoto, także my tak jeszcze coś tutaj muszę ubrać i lecimy. A jak zwykle jesteśmy prawie spóźnione, także Do zobaczenia już na evencie.
Bye!
Oh partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. Tu sei un mugno da partigiano. Bella ciao, bella ciao, bella ciao.
<laughs> Wyszliśmy, kochani, z eventu, wyglądam jak jakiś ziemniak w tej kurtce. <laughs> Przycinam, o. <laughs> Tu jest Pałac Kultury. Jedziemy, zamawiamy sobie teraz Ubera, Bolta i jedziemy do domu. Mamy coś i później idziemy chyba na małą imprezkę razem z dziewczynami, z którymi byliśmy na evencie. Wieczór zapowiada się całkiem obiecująco.
Ciekawie, dostałyśmy...
Pokażemy wam, jak dojedziemy do domu, co dostałyśmy. Choć zimno jest strasznie. Pani, wróciliśmy z eventu. Mm, ja wyglądam <laughs> śmiesznie, bo dalej mam make-up. Przebrałam się już w piżamę i jestem najedzona. Chcę wam pokazać, co dostaliśmy w paczkach po evencie. Także wyciągam po kolei rzeczy. Z tyłu jest Wika.
Chcę nagrać TikToka, ale nie mam gdzie położyć telefonu.
Garnier maseczka jedna. Garnier y, Hyaluronic Krem.
Garnier był sponsorem.
Tak, to był event Nyxa, ale Garnier był sponsorem, więc domyślamy się, że dlatego takie gifciki. Kolejna maseczka, halo fokus. Kolejna maseczka, Jezus, ile tych masek. To jest jakiś taki ten teges. O, ale fajne. To mi się akurat bardzo podoba. Jestem...
Macie z tyłu pcham łóżko, musisz mi pomóc.
Nie, teraz nie mogę. Lubię dom z papieru, więc mega mi się to podoba. To jest taki, wiecie, bidon, butelka termiczna, także mega fajna.
Bidon. Butelka termiczna.
Z takim o tutaj maską. Ostatnie to jest sztabka złota od Nyxa. Zobaczymy, co tu jest. Czekoladki, patrzcie.
Tak? Tak myślałam, właśnie pokaż.
La Casa de Papel.
Uuu, ciekawe czy dobre.
Fajne. No, mega fajne. O Jezus. Było bardzo fajnie, oglądaliśmy e, kolejną część tego sezonu, ostatniego sezonu e, Domu z Papieru. Wika nie oglądała e, w ogóle, tylko tam kilka odcinków pierwszych. Ja jestem na bieżąco, więc ja się bardzo jarałam tym, że mogę to zobaczyć w kinie, bo byliśmy w kinotece. Jedzonko też było dobre, <laughs> także event, jakby to powiedzieć, udany. Do domu się przebrać, ogarnąć, coś, coś zjeść. Będziemy uciekać do dziewczyn, do dziewczyn, które, z którymi byliśmy na evencie. Także z wami się już na dzisiaj żegnamy razem z Wiki i do zobaczenia jutro w następnym dniu.
Upsa.
Buźka i papa, do jutra! Hej kochani, witam was w kolejnym dniu. Wczoraj nic, totalnie nic się nie odzywałam do was, widzieliście tylko jakieś małe, krótkie przebitki ze śniadania i z pociągu i chyba tyle udało nam się nagrać razem z Wiką, ponieważ w piątek wieczorem Tak jak wam mówiłyśmy, poszłyśmy z dziewczynami i wróciłyśmy późno w nocy do mieszkania. Nie wyspałyśmy się, a ja rano się obudziłam z katarem, z bólem gardła, z bólem głowy i ogólnie jestem przeziębiona. Ja miałam straszny dzień, jeśli chodzi o, o zdrowie, w sensie źle się czułam po prostu. Dzisiaj jest już lepiej i dzisiaj jest już piątego grudnia, także jeden dzień tak naprawdę nie było mnie prawie w ogóle. Jest mój chłopak Janek, jestem dzisiaj u Janka. No i stwierdziliśmy, że chyba pojedziemy sobie zaraz do Krakowa, zobaczyć jak tam jest Kraków, rynek, jarmark i takie rzeczy. Może z Jankiem dzisiaj odpowiemy na pytanka wasze. Jak wrócę do domu, bo wracam dzisiaj do domu, to otworzę kalendarze zaległe, bo czeka mnie pięć czy tam sześć okien, nie, trzy okienka. Janek już wychodzi, czapkę ubiera. Kochani, wróciliśmy do domu. Przyszliśmy do was odpowiadać na pytanka, które zadaliście na moim Instagramie, który pojawia się tutaj teraz przez chwilę. Pojawia się...
Tak jest, dokładnie. Zadaliście pytania na Madzi Instagramie i będziemy właśnie na nie odpowiadać.
Który pojawia się tutaj. Tak, wybierzemy trzy pytania, może dam Jankowi, może nie dam mu wybrać, chyba nie dam, wybiorę te, które ja chcę. Pierwsze pytanie, jakie mamy, to jest pytanie, które zadała Julciaku kropka dwadzieścia, którą pozdrawiamy i co napisała przez
Tak, pozdrawiamy serdecznie Julcia Q dwadzieścia, które to już są wasze wspólne święta. Pierwsze.
pierwsze. To są nasze pierwsze wspólne święta, ponieważ jesteśmy razem od marca, więc nie było świąt jeszcze naszych wspólnych, także to są pierwsze wspólne i jest cool.
Mhm.
Dzisiaj się bardzo...
Znaczy, no jeszcze się nie zaczęły.
Jeszcze nie ma świąt, ale ja się bardzo jaram ogólnie tą atmosferą i...
Ja też się jaram, maksymalnie się jaram, jestem tak podjarany.
Janek nie lubi świąt, więc <laughs> lepsza świąteczna potrawa dla ciebie.
Nie lubię. Mimo, yy, barszcz czerwony z uszkami.
No. Okej, to plus jeden.
Top jeden.
Zgadzamy się w tym akurat, to jest, e, tak, to jest...
Zgadzamy się w tym głównie dlatego, że ani ja, ani Madzia nie lubimy ryby. Zawsze gdzieś w domu jako główne danie na tą Wigilię jest ryba, nie?
No, karp, który pływa w wannie, a my nie lubimy e, ryb.
Karp. Pływać w wannie.
Pływać w wannie i ryb też nie lubimy.
Tak.
Piąteczka.
Czy spędzacie razem święta, czy osobno?
Można powiedzieć, że i tak, i tak, bo osobno jakby Wigilię i Wigilię, a na przykład w pierwszy albo w drugi dzień świąt planujemy do siebie przyjechać.
Ja pewnie przyjadę do Madzi po Wigilii w pierwszy albo w drugi dzień świąt yy, i pewnie będę u niej siedział z kilka dni.
Tak planujesz kilka.
Tak, tak. Planuję siedzieć kilka dni, bo tobie się nie będzie chciało ruszyć dupy, żeby przyjechać do mnie, to ja będę musiał przyjechać do ciebie.
That's true. Dziękujemy wam za wszystkie pytania, które zadawaliście na naszym Instagramie. Ja się zbieram do domu. Zobaczymy się w domu, bo jeszcze muszę wam pokazać kalendarze adwentowe, także ja w domku, możesz się pożegnać, John.
Siema.
Siema. To będzie najbardziej chaotyczny vlogmas ever. Witam was szóstego grudnia. Dzisiaj przychodzę do was tylko i wyłącznie po to, żeby otworzyć kalendarze, których nie otworzyłam przez cały weekend. Nazbierało nam się trochę tych okienek. Zrobimy to na szybko i się z wami już pożegnam. Dzisiaj nic się u mnie takiego nie dzieje. Mamy Mikołajki, mam skarpetki, ho, ho, ho. Zaczniemy dzisiaj od słodyczowego. Szukam i od razu pokazuję, żeby też nie przedłużać za dużo. Wiecie, takie jakieś... U, coś innego wreszcie. Polowe. Świąteczne, te, które były pierwszego dnia. Otwieramy dwa okienka, czyli dwójeczkę za czwartego grudnia. Bombeczka. Pędzel. Ale mini słodki. <laughs> Ale słodki. Ostatni kalendarz, czyli N Y X i tutaj mamy cztery okienka. To jest baza pod cienie. Baza pod cienie, fajnie. Coś innego niż pomadka. Rozświetlacz w płynie. Pomadka w kolorze Leon, fajnie, taka brązowa. Ona jest matowa. U, ale ładna. Tak, jest cień. Dzisiaj mieliśmy tak naprawdę wszystko w tym kalendarzu, fajnie. W takim kolorze. Wam dziękuję za oglądanie tego vlogmasa. Mam nadzieję, że taki vlogmas wyjazdu yy, i też nie z wyjazdu ogólnie wam się podobał. Znać koniecznie w komentarzach. Przesyłam wam mnóstwo buziaków yy, i widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Także buziaki i do zobaczenia. Pa, pa!